STS Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Pogoni Szczecin.
Ja, wat moet ik zeggen? Complimenten voor de spelers, denk ik, die toch iedere keer of de laatste tijd gewoon de ideeën die we hebben over voetbal zo in praktijk kunnen brengen.
Komplementy dla naszych zawodników, którzy wszystkie pomysły, jakie mamy, gdzieś realizują podczas meczu.
Als ik kijk naar het begin van de wedstrijd hadden we wat probleempjes met het opportunistische spel, met het agressieve spel van Pogoń.
Na początku meczu mieliśmy trochę problemów, jeśli chodzi o oportunistyczny styl gry Pogoni i agresywny,
Dat resulteerde in een aantal corners en ja, een paar momenten voor de goal.
czego rezultatem była duża ilość rzutów rożnych i sytuacji podbramkowych.
Maar goed, ik denk dat de beste kansen voor ons waren in de omschakeling.
Ale uważam, że największa ilość szans podbramkowych była dla nas w momentach przejściowych,
Waar we ook gewoon een goede goal maken. Starzyński die wordt nog gered en daarna schiet de Bohar hem in.
gdzie zdobyliśmy też dobrą bramkę. Figo zagrał do Bohara, no i Damian strzelił na 0-1.
En daarna was er nog een grote kans voor Tuszyński. Volgens mij had hij hem ook nog opzij kunnen leggen, maar dat moet gewoon de 2-0 zijn.
Tym bardziej, że była jeszcze bardzo duża szansa dla Patryka Tuszyńskiego, który powinien zagrać tą piłkę do zawodników, którzy byli wolni obok niego, więc powinna to być bramka.
Nou, dan breekt de rustperiode aan en dan heb je weer invloed als trainer.
Wtedy jest przerwa, no i masz wpływ na zawodników.
Dus we hebben aangegeven op het moment dat we de bal veroveren, niet alles meteen diep, maar daarin afwisselen en ook momenten van periodes pakken van balbezit spelen.
Więc daliśmy wskazówki do zawodników, abyśmy też nie tylko w momentach przejściowych szybciej grali piłkę w głębie boiska, ale też abyśmy więcej utrzymywali się w posiadaniu.
En dat hebben we in de tweede helft veel beter gedaan. We hebben balbezit gespeeld en momenten waar we Pogoń pijn konden doen in de omschakeling, hebben we gewoon prima benut.
W drugiej połowie właśnie bardziej dominowaliśmy, graliśmy więcej w posiadaniu piłki i mogliśmy też Pogoni zadać więcej bólu w momentach przejściowych.
En ik denk als we het beter uitspelen op het einde, dat de uitslag nog hoger kan zijn.
I uważam, gdybyśmy się lepiej zachowali pod bramką przeciwnika, to wynik końcowy mógłby być wyższy.
Dus heel blij. En ja goed, maar voor ons houdt het hiermee niet op. We moeten gewoon doortrekken nu.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, ale no u nas to się nie kończy, musimy dalej kontynuować swoją pracę.
Dankjewel.
Dziękuję.
Ja, nach so vielen positiven Nachrichten innerhalb dieser Woche. Ja, nach so vielen positiven Nachrichten innerhalb dieser Woche.
Po tylu pozytywnych informacjach w przeciągu tego tygodnia.
Trainer verlängert, Bauvertrag wurde unterschrieben, neues Stadion kommt, volles Haus.
Przedłużony kontrakt trenera, budowa nowego stadionu, wyprzedane bilety.
Haben wir es verkackt als Mannschaft heute.
Jako drużyna dzisiaj zawiedliśmy.
Das tut uns unendlich leid und wir sind sehr enttäuscht. Nicht nur wir, vor allem auch die Zuschauer, die heute ins Stadion gekommen sind.
Jest nam bardzo przykro, jesteśmy bez końca rozczarowani. Bardzo nam przykro też z powodu naszych kibiców, którzy musieli to przeżyć.
Ja, wir können es jetzt nicht ändern. Am Freitag steht das nächste schwere Spiel.
Nie możemy tego zmienić. W piątek przed nami kolejny trudny mecz.
Und wir werden uns dann auch entsprechend auf dieses Spiel vorbereiten.
No i odpowiednio przygotujemy się do niego.
Ich glaube, ich brauche nicht zu erwähnen, dass das unser schlechtestes Spiel in diesem Jahr war.
Myślę, że nie muszę wspominać, że był to nasz najgorszy mecz w tym roku.
Vielleicht sogar einer der schlechtesten überhaupt.
I chyba w ogóle jeden z najgorszych w ogóle.
Und jetzt müssen wir dazu stehen und müssen alles daran setzen, das zu ändern. Und am Freitag weniger Fehler machen, mehr investieren und bis zum Schluss zu fighten, um dort Minimum einen Punkt zu erzielen.
I teraz muszę tylko powiedzieć, że musimy stawić temu czoła. Będziemy musieli starać się to zmienić w piątek, popełniać mniej błędów, bardzo dużo zainwestować, no i walczyć do samego końca po to, żeby zdobyć przynajmniej jeden punkt.
Wie gesagt, ich und alle anderen, die hier anwesend waren und noch anwesend sind, haben sich das sicherlich anders vorgestellt. Aber so ist Fußball. Das gehört auch dazu, dass man solche Niederlagen entsprechend verarbeitet, daraus lernt und es im nächsten Spiel einfach versucht, besser zu machen. Vielen Dank.
Także zarówno ja, jak i wszyscy inni tutaj obecni z pewnością inaczej sobie to wyobrażaliśmy, ale taka jest piłka. Trzeba sobie umieć poradzić z taką porażką, uczyć się z tego i poprawiać.